Hejka kochani, ogólnie jak widzicie jestem em, tutaj, ale przeczytacie to, co tu piszę? No właśnie, niektórzy tak, niektórzy nie. Ogólnie jestem na serwerze rosyjskim, ponieważ uczę się rosyjskiego. Właśnie, uczę się i w tym problem, że wszystkiego po rosyjsku nie umiem. Jakiś koleś coś do mnie wypisuje, a ja nie wiem, o co mu chodzi, więc muszę z rosyjskiego na polski. Może tak będzie mi się łatwiej przez tą grę nauczyć rosyjskiego. Cel na dziś stworzyć trzy konta. Jedno po polsku, drugie, znaczy jedno na serwerze polskim, drugie na serwerze właśnie rosyjskim, co już udało mi się, i trzecie na serwerze japońskim. Dobra, chwila, tylko mu odpiszę. Dobra, odpisałam mu, że sorki, nie rozumiem, bo tłumacz też dziwnie tłumaczy. Czy napisałam mu tak? Przepraszam, ale nie rozumiem. Jest... Yy, potrafię rozmawiać po polsku i po angielsku. Fi. Co to znaczy fi? Fi? Co to znaczy fi? Muszę się nauczyć rosyjskiego. Sobie w tej grze nie dam rady. Fej. Fi to fej. Co to znaczy fej X D? Serio nie wiem. To było przetłumaczone na polski. No, tłumacz bardzo dziwnie tłumaczy. Zrobię sobie żelki do tego cyrku. Dobra. Zrobię arta przetłumaczonego na rosyjskie. Mm. Mm.
Chwileczkę, to serwer. Dobra, mam. I teraz muszę to przepisać. Tylko że jak klawiatury tutaj nie mam tej. Dobra, ogarnę to jakoś. Okej, kochani, z pomocą tłumacza napisałam coś takiego. Tutaj podałam swój nick. Zaprosiłam e, wszystkich tutaj na polski serwer. Miejmy nadzieję, że ktoś przyjdzie, tak? Przez jakoś, przez tłumacza, przez ten, no udało mi się to napisać. W ogóle, no chłopak do mnie takie hej. Ja takie do niego hej. Coś chyba źle napisałam. Dobra, trudno. Tu powinna być not? Nie, nie powinno być not. Jak widzicie, mój angielski jest bardzo słaby. Um, lepiej mi idzie chyba z rosyjskim niż z angielskim, no ale coś jest. Ej, widzicie, że w Starcoinsach mam kropkę? Dobra. Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Okej. To też pięć artbooków. Zobaczymy w ogóle... O, za to dostałam sto tych, sto fejmów. No, fajnie. Mm. Zobaczymy w sklepie, jak, co oni mają za ubrania. Czy mają takie same jak my, czy może inne? Ło. Czy my mamy? My nie mamy takiej rzeczy w ogóle. Czy znajdziemy tu Daegi na przykład? Da, ja, G. Czy wy to widzicie? I only speak Polish and English. My Poland accent. Okej. Okay. Tagina? Są. Jest Tagina. Ej, to mega ładnie wygląda Eska. Oprócz mnie jest jakaś inna Kasia? Nie, tylko ja jestem. Mm. Ale oni mają tu zupełnie inne rzeczy niż my. Niby fajnie, ale oni tu mają chyba ładniejsze nawet niż my. Czy te skrzydełka wiemy, że my też na polskim serwerze mamy. Mm. No, yy. Hmm. A, i te skrzydła muszę zdjąć. To jest mega nie fair. Dobra, idziemy do sklepiku i zobaczymy, co oni mają. Okej. Hmm.
Nie rozumiem tych włosów totalnie. Dlatego, kto przyjmie to konto po mnie. Stawimy może małą niespodziankę. Hmm, to jakie kolorki? No dobra, zostawimy w normalnych kolorkach. Hmm. Hmm. Dobra. Jest ktoś taki jak P H P? Nie no, w ogóle tu chyba z Polski wszyscy. To moja była przyjaciółka, bo teraz ktoś po niej po przejął to konto i ten... No dobra, nieważne, gruba z tym historia była. Dobra, no chyba tyle. Idę robić konto na serwerze japońskim.